Hej siemanko widzowie, z tej strony Kondziuwa i witam was w kolejnym filmie na moim świecie Survival. We wczorajszym odcinku udało nam się zrobić magazyn, który troszeczkę ulepszyłem. Dodałem tu jakieś piecyki, craftingi. Tutaj, jak ktoś nie widział, mamy już przetransportowane itemy do skrzynki, to także zrobiłem po odcinku. Nie wszystkie są jeszcze oczywiście pełne, ale tym się zajmiemy. Najważniejsze itemy mamy, tu jest pełna symetria, a tutaj będzie pokój z enchantem, tylko jeszcze nie mamy biblioteczek, ale nie tym się dzisiaj zajmiemy. Jak sami widzicie po tytule i po miniaturce, dzisiaj chciałem się wybrać do Netheru, gdyż naprawdę zbierałem się tam już dosyć długo, ale nie było czasu, bo tutaj żeśmy robili z villagerami, tam były krowy, owce, jakieś tutaj farmy i tak dalej, i tak dalej, dlatego postanowiłem, że zrobimy to dokładnie dzisiaj. Wybierzemy się, może pokopiemy jakieś złoto, może pokopiemy jakiś kwarc. Jeśli znajdziemy fortecę, no to na pewno będzie to wartość dodana. Przygotowałem sobie już poza odcinkiem obsydian i zapalniczki. Jeśli chodzi o itemy, to mamy złotą część, mamy tarczę, mamy diamentowe narzędzia, więc myślę, że jestem gotowy, żeby wyruszyć do Netheru. Zapomniałem wam jeszcze wspomnieć, że kiedy tak szukałem, bo szukałem lawy półki, żeby mieć obsydianu, bo troszeczkę mi go zabrakło, to udało mi się tak, że gdzieś tak przepalałem, o właśnie, stejki, gdyż zabiłem troszeczkę krówek, no musiałem to robić po drodze, no bo jednak jak sami wiecie, skóry nie mamy zbyt wiele. Gdzieś tutaj mam te skóry odłożone, tylko jeszcze nie jestem przyzwyczajony do tego magazynu. Właśnie mamy dziesięć skór, a potrzebujemy ich czterdzieści osiem. Na górze rozmnażam krówki cały czas i idzie to dosyć szybko, dosyć fajnie, więc myślę, że już w następnym odcinku będziemy mogli zrobić jakieś fajne narzędzia, bo dzisiaj chciałem pokopać w netherze także troszeczkę kwarcu i zdobyć trzydziesty level, bo mamy już prawie dwudziesty siódmy, więc myślę, że się uda. Wiecie co, ja myślę, że nie ma co przedłużać, no jeszcze tylko jedna rzecz, bo nie jest nam potrzebne wiaderko z wodą na pewno w netherze, ale lawa się przyda, więc wiaderko samo sobie po prostu wezmę. No i chyba to jest tyle, mam jakieś złote jabłuszka, łódkę, zapalniczki też chyba nie potrzebujemy. Ja myślę, że to jest tyle. Jakby co, to zawsze możemy wyjść, a poza tym to jest nasz świat survival, więc też tutaj zbytnio nie ryzykujemy. No to lecimy z tematem i zobaczymy, co nas czeka. Dobra, więc respiliśmy się w takim oto miejscu. Nie jest ono zbyt ciekawe jeszcze nad taką przepaścią. Kurde, liczyłem, że może ten miejsce spawnu będzie troszkę lepsze. No jeszcze gaz do nas strzela. Popatrzcie, tutaj mamy już taki w miarę troszkę lepszy teren, ale dookoła, wiecie, jakieś te bazaltowate magmy wszystkie. Ja bardzo tego biomu nie lubię. A więc tak, moi drodzy, portal mamy dokładnie w tym oto miejscu. Chodzi, chciałem się przejść troszeczkę dalej, bo tam mnie gasty irytowały i dosłownie zobaczyłem fortecę. Całkiem niedaleko, mamy ją dokładnie tam. Dzisiaj tam nie wybierzemy, gdyż patrząc na teren, jaki jest dookoła, no nie jest ciekawie. Ponadto wydaje mi się, że mam troszeczkę za słaby armor, bo gdybym na przykład wpadł do lawy, no to wydaje mi się, że spłonęłoby mi wszystko. Wszystkie moje, wiecie, kilofy. Niby to nie jest hardcore, niby to nie... Bastion. Dobra, słuchajcie, o fortecy wiedziałem na cięciu, ale bastion zobaczyłem dokładnie teraz. Nie wierzę w to. W tak małej dziurze mamy bastion. Ale dobra, bastionu nie odpuszczę, wybierzemy się tam teraz. Ale pamiętam także, że chciałem dzisiaj wydobyć troszeczkę kwarcu. Jak sami widzicie, troszkę już pokopałem. Yy, mamy dwudziesty ósmy level. No za chwileczkę myślę, że będzie nawet dwudziesty dziewiąty. No może jeszcze nie jestem, nie jestem rudą, ale naprawdę szybko to leci. Spodziewałem się, że będzie troszkę wolniej, a popatrzcie się, mam tak naprawdę trzydzieści cztery kwarcu, dopiero co nam łącznie da chyba jakieś no osiem, to jest osiem taki pół bloku. A mimo to tego levela wpadło sporo, bo jak wchodziłem do Netheru, to nie miałem dwudziestego siódmego, a tu mamy już dwadzieścia osiem i pół, więc wydaje mi się, że kwarc jest tak samo jak na przykład villagerowie, to bardzo dobra metoda zdobywania levela.
I dobra, słuchajcie, znalazłem portalo, udało tutaj się. Mamy tutaj blok golda, więc on się nam na pewno bardzo, bardzo przyda później. Tak jak wam mówiłem, no ja będę bardzo potrzebował dużo złota i jabłek do villagerów, ale zobaczymy jeszcze, co mamy w skrzyneczce. Ok, mamy złoto, mamy obsydian, mamy także fire charge'a, krzemień może zostawimy. Kilo złoty z fortuną trzy, no on się zbytnio nie przyda, no bo w sumie po co, skoro i tak się diamentów nie da wydobyć. No weźmiemy już. Mieczyk ze Sweeping Edge dwa, no nie, dobra, odkładam złote narzędzia, bo to jest jednak tragedia. Szukałem, moi drodzy, bastionu, bo chciałem gdzieś się, wiecie, gdzieś przejść naokoło, bo tam jednak był tragiczny ten teren i naprawdę nie miałem go jak znaleźć, ale nie wiem, nie wiem po prostu, gdzie on jest. Mam wrażenie, że tak jakbym go minął, albo troszeczkę przeszedłem, więc chciałem teraz też wam pokazać, jak szukam tego całego bastionu, no bo jednak yy, tak szczerze powiedziawszy, to liczyłem, że on będzie gdzieś tutaj. Zobaczyłem portalo, tego się nie spodziewałem, yy, ale też wiecie, co jest najbardziej irytujące? Ten tutaj piasek duży. Ja muszę, wiecie, tak mijać to wszystko, żeby po prostu tak, o Jezu, ja muszę sobie dirtem pomagać, bo się inaczej dosłownie no nie da. Nie wiem, jak to inaczej zrobić. Tu już taki fajny teren jest, widzicie, tu sobie musiałem pomagać dirtem, bo totalnie nie ma tego jak zrobić. Zbieram także cały czas kwarc, widzicie, mamy już prawie dwudziesty dziewiąty level. Yy, no i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Będę szukał dalej tego bastionu, na pewno. No i dobra, słuchajcie, bastionu szukam dalej, bo nie jest to aż takie łatwe, ale dobijamy właśnie level trzydziesty, bo wykopałem troszeczkę kwarcu, troszeczkę złota, bo i to, i to nam się bardzo przyda, bo musimy wrócić, słuchajcie, tam, gdzie byłem na początku, czyli tutaj, gdzie ten bastion zobaczyłem pierwszy raz. Nie, nie pamiętam nawet do końca, gdzie to było, bo nie mogę tego kompletnie znaleźć. To było chyba tutaj, dokładnie tak. I będę musiał chyba troszeczkę to inaczej zrobić, muszę iść po prostu przed siebie. Teraz mamy koordynat, koordynat X nam się nie zmienia, bo po prostu, wiecie, zrobiłem kółko, ale chyba było ono troszeczkę, że tak powiem, za długie i tym przeszedłem, więc musiałem się po prostu wrócić do miejsca, w którym się zrespiłem, czyli koło mojego portalu. Dobra, słuchajcie, bastion znaleziony, musiałem jeszcze skoczyć po lawę. Nasz asortyment prezentuje się całkiem dobrze, tylko jest pewien problem, bo rozkopałem tutaj dwa bloki i tutaj wyleciały dwa brutale i nie wiem teraz, gdzie one są, bo wydawało mi się, że zlecieli tam na dół. Yy, wiecie o co chodzi, bo mogą na przykład gdzieś tutaj być obok. Ja się teraz tego bardzo obawiam. Tu raczej nie weszli, więc z tej strony jest powiedzmy czysto. O nie, są tutaj. Są tutaj chyba, czy nie ma? Czekajcie. Czekajcie, bo teraz ja już sam do końca nie wiem. Są tutaj. Nie można też panikować, trzeba po prostu na nich wylać lawę. Oni myślę, że zginą, bo też nieśmiertelni nie są, chociaż mają sporo punktów H P. I teraz nie wiem, ile tam jest teraz brutali, ile tam zostało. Więc sami rozumiecie, lepiej tutaj wszystko pozabudowywać. Teraz nie wiem, jak z tej strony tutaj to wszystko wygląda. Czy oni tam poginęli, bo chyba już powinni zginąć. Chyba zginęli, bo nic tu nie ma. Więc wydaje mi się, że powinni zginąć. Zrobimy sobie tutaj taki mały mostek, bo będę chciał powoli się na ten bastion, wiecie, będę chciał tam po prostu wbić. I teraz ja się troszeczkę boję, bo jak oni tu gdzieś są, chyba ich tutaj nigdzie nie ma. Chyba ich nie ma. Rozkopiemy tu jeszcze troszkę bazaltu, żebyśmy się ewentualnie mogli zamurować w każdej chwili. I nie wiem, bo tutaj, tutaj wiem, że mogą być brutale, więc teraz podbudujemy się troszkę jeszcze do góry.
Okej, w taki sposób. I lepiej może wejdzie, jak wejdziemy sobie od samej góry tego bastionu. Czekajcie, bo coś mi hitnęło, to był tylko szkielet, ale się przestraszyłem. Chciałem to zrobić z wami, bo tutaj wiecie, żeby za chwilkę nie doszło do tego, że niestety będę musiał pierwszy raz na tym survivalu zginąć, no bo jednak bastiony to nie są bezpieczne miejsca, nie ukrywam tego. Mamy bloki, zawsze możemy się podbudować, więc teraz tak, będę chciał bardzo bezpiecznie i bardzo powolutku tutaj wejść, żeby może nam się uda zrabować dziś jakieś skrzyneczki, zobaczymy, jak to będzie. Tu nigdzie brutalnie nie ma, będę chciał powolutku naprawdę schodzić w dół, powolutku. Może znaleźć te skrzyneczki, bo tam są skrzynki pod nami, ja też długo już tych bastionów nie speedrunowałem, kiedyś to jeszcze w miarę ogarniałem co i jak, teraz już tak do końca nie wiem, więc zobaczymy, czy może uda mi się tu coś ciekawego znaleźć. Dobra, zabiłem kolejnego brutala i wydaje mi się, że jest tutaj czysto, bo tych brutali zabiłem to już chyba ze trzech albo czterech. Tutaj mamy te podwójne skrzyneczki, właśnie na nich mi dzisiaj najbardziej zależy. Tutaj właśnie chciałem je dzisiaj obrabować. Mam nadzieję, że tu już nie ma żadnego niebezpiecznego mobka. Wiecie, jestem troszeczkę scykany, no bo jednak długo już tutaj w tych bastionach nie byłem. Tu właśnie zabiłem brutali, więc wydaje mi się, że ich nie będzie. Teraz też wiadomo, ja pamiętam mniej więcej, że to nie można było tego tak rozwalać, bo jeśli otworzymy skrzyneczkę, to pigliny nas dopadną. Tutaj mam, ojej, tu mam ten blok. I może być troszkę problemu. Dobra, weźmiemy sobie najpierw tą skrzyneczkę, zobaczymy, trzeba się tak zabudować dokładnie. Tu też jest jakieś złoto, ale dobra, już never mind. Bierzemy sobie tą skrzyneczkę, zobaczmy. Mamy tutaj obsydian, jakieś ciekawe bloki, złote marchewki. Całkiem itemki wydaje się niezłe, okej. Przynajmniej według mnie, spokojnie teraz zrobimy sobie tak. Teraz w taki sposób, ewentualnie troszeczkę to przeczekamy. Tutaj też mamy fajne itemki, jaka to jest książeczka? Soul Speed trzy, bardzo fajna książka. Mamy złoto, strzały, o te łańcuchy, te, tak się nazywa, te czy no, chainy te. One mi się akurat bardzo przydadzą przy magazynie, bardzo chciałem nimi przyozdobić magazyn, tylko po prostu jeszcze ich nie posiadałem. Poza tym mamy dwadzieścia dziewięć złotych marchewek, które są według mnie itemkiem bardzo fajnym. Teraz muszę chwilę przeczekać, bo pewnie niektórzy pigliny mają po prostu na mnie agro. Dobra, wydaje mi się, że przed chwilą gdzieś słyszałem tutaj brutala, więc żeby nie ryzykować, wykopię się bokiem. Tu mam wszystko zabudowane, wiecie, tak, żeby nawet sobie tak możemy zrobić, żeby tutaj po prostu totalnie nie powchodził i będę się musiał chyba tak wybić z tego bastionu, bo powiedzmy sobie szczerze, moi drodzy, nie jestem jeszcze gotowy, żeby go całego zeksplorować. Musiałem tu mieć jakiś diamentowy set, bo jednak naprawdę brutale są bardzo groźne. Nawet jak się ma diamentowy set Protection cztery, to one potrafią bardzo dużo zabić, więc po prostu nie jestem gotowy, żeby to zeksplorować. Wrócimy do portalu, pozbieram troszeczkę kwarcu i wrócimy do Overworlda, a tam ewentualnie zobaczymy, co uda nam się dzisiaj zdziałać. Dobra, jeszcze przy okazji zrobimy achievement, bo tutaj gdzieś jakiś gaz mnie zaatakował, więc strzelimy do niego z kuszy i mamy take aim. Nie zrobiłem jeszcze tego achievementu, że wiecie, odbiłem kulę gasta i trafiłem w niego, chociaż próbowałem. W każdym razie uciekłem z bastionu, nie czułem się pewnie, żeby tam po prostu dalej przebywać. Mamy całkiem fajne itemki, które za chwilkę jeszcze sobie zobaczymy, co tam ciekawego było, bo nawet nie do końca zobaczyłem, po prostu wolałem, wiecie, ujść życiem na spokojnie, niż tam potem to wszystko przeglądać, więc wracamy do portalu. Mamy trzydziesty pierwszy level, więc myślę, że już w jutrzejszym albo w pojutrzejszym odcinku będziemy mogli zrobić sobie jakieś fajne narzędzia, przykładowo chyba raczej kilo, bo potem będziemy musieli jeszcze wykopać kilka surowców, bo nie mamy tak dużo diamentów ani nic z tych rzeczy. A skoro mamy blisko bastion i blisko fortecę, to także będziemy mogli całkiem yy, w niedalekiej przyszłości wybrać się, myślę, nawet do Endu, ale do tego potrzeba nam troszeczkę lepszych itemków, a my póki co takich nie posiadamy. Dobra, słuchajcie, w każdym razie uważam, że była to bardzo udana podróż, gdyż udało nam się znaleźć fortecę oraz bastion. Jeszcze sobie szybko przeanalizujemy itemki. Z ciekawszych rzeczy mamy tutaj fajną książeczkę, dwadzieścia dziewięć złotych marchewek, bardzo fajne jedzonko w grze. Zdobyliśmy także troszeczkę złota, jeszcze sobie musimy przerobić te sztabki na złoto i naprawdę będzie tego sporo. Udało nam się także dobić trzydziesty pierwszy level i z tego także jestem bardzo zadowolony. Zobaczymy, ile nam się uda zrobić sztabek, zobaczymy. Popatrzcie się, mamy ich jedenaście, czyli łącznie trzy bloki złota. Bardzo dobra ilość. Mamy także dwa bloki żelaza. Tutaj sobie jeszcze możemy przerobić także to na sztabeczkę i odłożymy sobie to wszystko do rzeczy z netherem. Tutaj, jeśli chodzi o netherowe rzeczy, postanowiłem je położyć gdzieś tutaj. Yy, możemy także sobie odłożyć kwarc, to, to, to wszystko także. Dobra, więc myślę, że na tym możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Jestem bardzo zadowolony, wszystkie itemki sobie poukładałem. Tak jak mówię, mamy trzydziesty pierwszy level, tam na górze mamy krówki, które ja cały czas rozmnażam, potem będziemy je zabijać i może uda nam się już w kolejnym odcinku wypełnić ten enchant i jakoś uzupełnić to pomieszczenie, no bo ono jest póki co dosyć puste, a cały magazyn prezentuje się naprawdę nieźle. Za dzisiaj wam dziękuję, dobrego dnia lub wieczoru, zależy kiedy to oglądacie, na razie i cześć!